Książka nie jest fabularna, wobec tego książkę trudno byłoby zekranizować, bo książka nie dzieje się z dnia na dzień. Książka to jest cała masa refleksji, cała masa dygresji, cała masa filozofii, bo tak też można to określić. Wobec tego należało napisać scenariusz filmowy, który byłby czymś, no, byłby jakimiś etapami, byłby czymś, co jakąś tam całością.
Słuchaj, mam do ciebie takie pytanie. Jerzy wchodzi, znajduje swojego trupa w wannie. Chciałem cię zapytać o dwie rzeczy. Czy on idzie normalnie do biurka, stawia flaszkę, którą niesie, coś go tknęło i idzie do, do łazienki? Czy od razu idzie do łazienki? To trzecie chyba pytanie, które się robi. Jak głęboko podchodzisz? Drzwi widzi, wystarczy? Musiałem przełożyć na język kina niełatwą prozę Pilcha. Wyszedłem od takiego niespecjalnie może odkrywczego pomysłu, że czas pijaka nie jest linearny. I mam nadzieję, że kiedy widz zacznie odzyskiwać równowagę, kiedy ten czas znowu stanie się linearny, to się przełoży na takie znaczenie, że główny bohater zacznie się leczyć naprawdę.
Troszkę więcej flaszek. Ze trzy. Robert, jak uznasz, że falada przynudza, to już wiesz, że, że trzeba się wymiksować, napiłbym się. Ważne jest to, żeby wygubić Julkę teraz. Robert, jakbyś mógł tam, wiesz, dać sekundę, wiesz, taką pauzę, że, żeby, żebyśmy zafiksowali sobie, że żeby to nie było takie płynne. Dobrze, musimy zrobić sobie teraz próbę w rytmach, czyli tak. No. Ucieszyłbym się, że z takiej sytuacji. Najpierw jest Julka, jesteśmy przy Robercie, nie ma już Julki.
Oczywiście jest w filmie Pod Mocnym Aniołem wątek miłosny, natomiast ważniejsze może od tego wątku dla mnie jest to, czy, czy można wytrzeźwieć dla drugiej osoby.
Tak jest, tu, teraz tu, tu jest, tu życio,
Dwa, jeden, akcja!